Yo, z Harnaś Abuser. Dzisiaj będziemy robić recenzję ekologicznego kiślu. Został zakupiony przeze mnie w ziołowym zakątku. Byłem tam z mamą. Zrobiliśmy już go. O kurwa, ten, ty, bo mi chyba kurwa łyżkę wygięło. Ja pierdolę, co się stało. Dobra, anyway. Yy, test smaku jest taki o czerwony bardzo. Jest gęsty, to jest ważne. Ważne, że kisiel jest gęsty, nie? Mm, mm. Jak na standardy kiśli jest mało słodki, nie? Znaczy nie, jest słodki, ale nie jest aż tak słodki, bo nie czujesz takiego chemicznego posłodzenia, nie? Mm. No, czuć tą malinę i tą żurawinę. Yy, polecam. Jest bardzo dobry. Polecam ten kisiel. Mówię to na Abuser Elo.